Zapraszam wszystkich do kuchni Marioli. Moje przepisy są łatwe w przygotowaniu, smaczne i niedrogie. Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj upieczemy sernik ambasador. Przepiękny, wysoki, z dużą ilością bakali, czekoladą, ciemnym ciastem i jasnym. Bardzo smaczny. Zapraszam na krótki filmik do wspólnego przygotowywania tego ciasta. Dokładna lista składników właśnie się Państwu ukazuje. Do misy robota dodaję żółtka, do tego cukier, puder i chwilę poucieramy. Następnie dodajemy kostkę masła. Masło jest o temperaturze pokojowej. Jedną łyżkę kwaśnej śmietany i chwilkę powyrabiamy. Wsypujemy teraz 4 szklanki mąki pszennej tortowej. Szklanka ma pojemność 250 ml, a jedna szklanka zawiera 125 g mąki. Jedna łyżka proszku do pieczenia. Ciasto dokładnie wyrabiamy. Wspaniałe ciasto mamy gotowe. Teraz musimy je uformować. O proszę, jego jest dużo. I tutaj 1/3 część wrzucimy z powrotem do miski i dodamy kakao. Jedna łyżka ciemnego kakao. Chwilkę jeszcze poucieramy. Ciasto ciemne mamy gotowe. Tak więc mamy 3 części. Na spód położymy więcej ciasta, na górę mamy mniej i jeszcze mamy ciasto czekoladowe. Ciasto jasne kruszymy na dnie formy. Formę wysmarowałam masłem. Jasne ciasto rozkładamy czereśnie. Ja mam czereśnie ze słoika. Na to teraz ciemne ciasto. Na to wysypujemy deserową pokrojoną czekoladę. 7 białek przekładamy do misy robota, dodajemy szczyptę soli i ubijamy na najwyższych obrotach, aż piana będzie sztywna. Ubitą pianę odkładamy na bok. Do misy przekładamy teraz żółtka, do tego szklanka cukru i ucieramy. Dodamy również cukier waniliowy z prawdziwą wanilią. Do utartych żółtek dodajemy kilogram sera wiaderkowego.
Ser chwilę ucieramy. Do sera dodajemy całą pianę i delikatnie będziemy mieszać. Do tego 2 budynie waniliowe bez cukru. Miksujemy. Do tego wsypujemy rodzynki i pokrojone morele. Rodzynki i morele wcześniej namoczyłam we wrzątku. Wszystko miksujemy. Ser mamy gotowy. Do sera dodajemy garść pokrojonych orzechów. Mieszamy. Większą część sera białego przelewamy do miski. Zostawiamy trochę na dnie. Do mniejszej ilości sera dodajemy ciemne kakao. Ser mieszamy. Na nasz spód wylewamy ciemny ser. Na ciemny ser wylewamy jasny ser. Na wierzch kruszymy jasne ciasto. Sernik pieczemy 1 godzinę. Temperatura 170 stopni, funkcja góra-dół. Gdyby sernik zbytnio zaczął rosnąć lub zaczął się przypiekać, temperaturę zmniejszamy nawet do 160 stopni i pieczemy dalej. Już prawie koniec pieczenia, sernik pięknie wyrósł i pięknie się upiekł. Po upieczeniu sernik studzimy 1 godzinę w lekko uchylonych drzwiczkach. Nie wyciągamy go. On sobie swobodnie opadnie i tak właśnie ma być. Tak wygląda serniczek. Wysoki, piękny, ładny. Już go pokroimy. Wspaniały ten sernik. Proszę, zobaczcie, jaki on jest piękny. Ten sernik jest wielosmakowy, taki czekoladowy. Już go spróbujemy. Przepiękny. Sernik jest przepyszny, naprawdę tutaj czuć i te bakalie i orzechy, ser czekoladowy, czekoladę czuć, ciasto kruche, no coś pysznego. Dużo smaków w tym serniku. Jeżeli lubicie czekoladę, czekoladowe ciasta, ten sernik jest właśnie dla Was. To jest taki sernik ambasador. Dużo smaków w jednym kawałku ciasta. Ciasto zaliczam do przepysznych. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.